Państwa serdecznie. Sonia. Raz, dwa, trzy. Jakie było twoje ostatnie pytanie? Bo ten... To...
Kuba!
<laughs> To nie ja teraz. Ja pierdziu. Ej, naprawdę za swobodnie poczuliśmy.
Nie wiem dlaczego, a zobacz na tamtym tak fajnie.
Tak. No i dobrze nagrywa.
Dobra. Taśma ci się skończy. Dobrze, Kuba, to jeszcze pytanie.
Nie mów.
Jak Krzysiek z Krzywo.
<laughs> Zakresowo. Cofnij, bo ja wiem, co chciałem, teraz ja mam. Dobra, o czym jeszcze powiem?
No ale dobrze mówiłaś wtedy. Twoi, Jakub Szydłowski.
Ubezpieczać to rozumieć.
Dobra.
Przepraszam, ale tą ręką nie.
Zaczynamy. <laughs> Zaczynamy.
Na pewno nas.
Zatrzymaj.
Znajdujemy się w mieszkaniu, które jest...
Stop, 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 stop. I co, tak nie ma prądu? Pstrykam i tyle?
No, to samo co robiliśmy.